PKN ORLEN w związku z panującą pandemią koronawirusa i wprowadzeniem przez rząd nowych obostrzeń z dniem 1 kwietnia zabezpiecza odpowiednio i zgodnie z wymogami klientów i pracowników wszystkich stacji paliw. Podczas tankowania klient powinien zakładać jednorazowe rękawiczki. Jeżeli tego nie zrobi, pracownik stacji PKN ORLEN zobowiązany jest zdezynfekować dystrybutor, aby kolejni klienci mogli z niego bezpiecznie korzystać.
Przede wszystkim nasze działania są skierowane w trosce o klientów, którzy przyjeżdżają na stację paliw. Zgodnie z regulacjami prawnymi, które obowiązują w tej chwili, musimy pamiętać o kilku podstawowych regułach. Przy dystrybutorach, jak Państwo widzicie, mamy jednorazowe rękawiczki, które bezwzględnie musimy ubrać przed dotknięciem pistoletu i przed tankowaniem auta. Jeżeli nie mamy swoich własnych rękawiczek, no to właśnie korzystamy z tych, które są na stacji paliw. Po wejściu do budynku stacji pamiętamy o zasadzie, że na każdą kasę mogą być tylko 3 osoby, więc w zależności od tego, jak duża jest to placówka, przestrzegamy limitu osób.
Ważną informacją dla klientów korzystających ze stacji ORLEN jest możliwość płatności za zatankowane paliwo poprzez aplikację ORLEN Pay. Aplikacja jest inteligentna i bardzo łatwa w obsłudze. Dzięki niej nie ma potrzeby wchodzenia na stację. Wprowadzono także inne bezpieczne rozwiązania. Jakie? Mówi Ireneusz Wypych z biura prasowego PKN ORLEN.
Pracownikom stacji paliw Orlenu nie wolno dotykać kart kredytowych, kart lojalnościowych, czyli klient sam obsługuje się poprzez wczytanie karty do PIN-pada, wprowadzenie kodu PIN, jeżeli transakcja jest oczywiście powyżej określonej kwoty. Również przy zakupach żywności, jak Państwo wiecie, można w dalszym ciągu kupić u nas gorące napoje, a także hot dogi. Obsługa stacji wydaje zapakowane w jednorazowe albo torby papierowe, albo torby foliowe zestaw składający się z kubeczka, nakrętki oraz mieszadełka. W ten sposób mamy pewność, że nikt wcześniej nie dotykał tych przedmiotów, w których zwykle sobie robimy kawę. Jeżeli chcemy korzystać z cukru, czy ze słodzika, czy z miodu, prosimy zawsze obsługę stacji o wydanie. Wszyscy pracownicy, co zresztą za chwilę Państwo zobaczycie, mają specjalne stroje ochronne, mają rękawiczki.
W ten sposób koncern chce ograniczyć rozprzestrzenianie się koronawirusa do minimum. Bezpośrednio przy wejściu na każdą stację jest możliwość dezynfekcji rąk. PKN ORLEN zadbał także w tym trudnym czasie o bezpieczeństwo pracowników.
Pracownicy przede wszystkim na stacjach mają specjalne szyby, są to albo szyby szklane, albo plastikowe, które powodują, że w przypadku rozmowy z klientem mamy tą barierę ochronną, która powoduje, że emisja z oddechu klienta i osoby obsługującej no nie ma szans, żeby się przedostać. Poza tym, tak jak już mówiliśmy, wszyscy pracownicy mają rękawiczki jednorazowego użytku, które są wykorzystywane przez nich przez cały dzień.
Pamiętajmy o zachowaniu wszelkich środków ostrożności na stacjach PKN ORLEN i nie tylko, aby rozprzestrzenianie COVID-19 ograniczyć do całkowitego minimum.